Mateusz Jadek, witam Państwa i zapraszam na rozmowę tygodnia. Moim i Państwa gościem jest starosta powiatu świdnickiego, pan Zygmunt Worsa. Witam.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Panie starosto, wasz komitet wyborczy, jaki został zarejestrowany, nosi nazwę Wspólny Powiat. Wiem, że startują z niego obecnie pięćdziesiąt cztery osoby. Jacy to są ludzie i na jakich listach będziemy mogli ich zobaczyć w nadchodzących wyborach?
Równy rok temu rozmawialiśmy o moim odejściu ze wspólnoty samorządowej i praktycznie wtedy też gdzieś tliło się we mnie, aby stworzyć bezpartyjną grupę samorządową, która wystartuje do Rady Powiatu. Rzeczywiście jest pięćdziesiąt cztery osoby w tej chwili na wszystkich okręgach. Jak wiadomo, miasto Świdnica to w tej chwili jeden okręg, dwadzieścia osób. Gmina Żarów, Jaworzyna, Marcinowice to liczba dziesięciu osób na pięć mandatów. Gmina Strzegom cztery mandaty i osiem osób. Gmina Wiejska Świdnica trzy mandaty i sześć osób i gmina Dobromierz i Świebodzice pięć mandatów i dziesięć osób. Przekrój osób, które są na tych listach, jest niesamowity, bo od ucznia klasy maturalnej dziewiętnastoletniego po emerytowanego dyrektora drugiego ogólniaka pana Wojskowicza, więc mamy różne środowiska. Mamy i przedsiębiorców z powiatu świdnickiego, i lekarzy, nauczycieli, sportowców, działaczy społecznych. Kosztowało to dużo pracy, ale listy do powiatu świdnickiego z ugrupowania Wspólny Powiat, który utworzyłem, są skompletowane i będziemy liczyć na głosy wyborców.
W takim razie chyba wyborców przekonacie swoim programem. Jaki to jest program? Wam jest bliżej, można tak scharakteryzować, do Platformy, S L D, PiSu. Jakie są jego założenia?
Nie ma nikomu do nikogo bliżej. W tej grupie pięćdziesięciu czterech osób jest jedna osoba, która należy do Platformy Obywatelskiej, no i tego już dzisiaj nie muszę ukrywać. Jest to pani Alicja Synowska, moja zastępczyni, wicestarosta, która będzie w okręgu świdnickim wspomagała naszą listę z drugiego miejsca. Na to i jedna osoba, która należy do S L T w okręgu Gminy Wiejskiej Świdnica. Jest to pani Krystyna Werner, z którą się od wielu lat znamy. Pozostałe pięćdziesiąt dwie osoby nie należą do żadnej partii. Jest to absolutnie bezpartyjny komitet. Jeżeli powiem do tego, że oprócz doświadczonych samorządowców i tych, którzy tą listę no, są jakby liderami, czyli moja osoba, pan Władysław Gołębiowski, pani Daria Kurek, pan Edmund Fronczak, pan Waldemar Sarlej w, w Strzegomiu, Są też osoby, które nigdy w wyborach jeszcze nie brały udziału. Wspomnę tu o tak zacnej osobie jak pani Bożena Mechla, prezes Karoliny Jaworzyna Śląska, która startuje razem ze mną z drugiego okręgu Żarów Jaworzyna Marcinowice i wiele, wiele innych osób, które po prostu na moją prośbę, żeby stworzyć lepszą ofertę dla wyborców, żeby dużo osób, które się jeszcze nie pokazywały w lokalnym samorządzie, dały możliwość wyborcom lepszego wyboru. Tak jest to ugrupowanie.
A to jak wam się współpracuje, wam, doświadczonym samorządowcom, z ludźmi, którzy po raz pierwszy biorą udział w wyborach?
Na razie wygląda to fantastycznie, bo większość z osób jest bardzo optymistycznie nastawiona do wyborów, a myślę, że efekt tego będzie po zbieraniu podpisów pod naszymi listami. My już podpisy zbieramy pod wszystkimi listami. Jestem zaskoczony, jak ludzie pozytywnie odbierają nasze ugrupowanie.
Problemem na pewno będzie frekwencja w wyborach. Liczycie na wysoką?
Ja z całych sił będę zachęcał i młodzież, i wszystkich obywateli, którzy mieszkają w powiecie świdnickim, również tych z Dolnego Śląska, do wzięcia udziału w wyborach. To jest nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim przywilej tego ostatniego dwudziestopięciolecia, które zostało wywalczone. Myślę, że właśnie stwarzanie takich grup, jak Wspólny Powiat, który ja stworzyłem, jak inne ugrupowania niepolityczne, a jest ich w powiecie świdnickim, z tego co wiem, będą to cztery ugrupowania niepolityczne, samorządowe, ruchy oddolne społeczeństwa. Można tu oczywiście wspomnieć o Wspólnocie Samorządowej Ziemi Świdnickiej, o ugrupowaniu Razem dla Powiatu, które tworzy pan Witkowski, zastępca burmistrza w Strzegomiu, i pan Marek Zywer, obecny wiceprzewodniczący Rady w naszym powiecie, a także pani Sabina Cebula, członek zarządu. Cztery stowarzyszenia wyborcze stwarzające ogromne pole do wyboru. Proszę sobie tylko policzyć, że jeżeli będą te listy wszędzie pełne, po pięćdziesiąt cztery osoby, to jest to grupa ponad dwieście osób, z czego około sześćdziesiąt procent nigdy w tych wyborach jeszcze nie brało udziału. Coś znakomitego, jeśli chodzi o ruch oddolny. Jeżeli pomyśleć o tym, że partii będzie tylko cztery, bo to Platforma, PiS, P S L, S L D i praktycznie nic więcej na naszym rynku się nie pojawia, no to mamy znakomitą równowagę stowarzyszenia kontra partie.
Dobrze, wróćmy jeszcze do waszego programu. Jego główne mm, zadania, jakie przed nim stawiacie, to związane są ze zdrowiem, edukacją, drogami. No, jednak znamy, znane są kłopoty finansowe powiatu. Jak zamierzacie z nich wyjść i tym samym zrealizować stawiane przed sobą zadania?
Powiem szczerze, że kiedy słyszę słowo o kłopoty powiatu, to krew we mnie wrze, bo jest to powiedzenie knute przez kilka nieżyczliwych osób i powiatowi, a szczególnie mojej osobie. Powiat ma bardzo dobrą, stabilną sytuację finansową, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Podkreślałem to w wielu wywiadach. Nigdy nie mieliśmy żadnych zaległości, płatności, nigdy nie było zobowiązań wymagalnych, żadnych karnych odsetek. Wiele samorządów w naszym powiecie się z takimi rzeczami boryka. Więc tu absolutnie nie można mówić o żadnych kłopotach. Natomiast dużo inwestowaliśmy w ostatnich sześciu latach i to są wykupione obligacje na zrealizowanie tych inwestycji. Wspomnę tylko, dokończenie latawca to dziesięć milionów z budżetu powiatu. Wybudowanie drogi za sto pięć milionów to prawie czternaście milionów z budżetu powiatu. Wybudowanie szkoły specjalnej tylko i wyłącznie z własnych środków. Suma tych wszystkich wydatków na szkołę specjalną to ponad dwadzieścia jeden milionów, więc te pieniądze zostały naprawdę w infrastrukturę powiatową bardzo mocno i solidnie zainwestowane. To owocuje inwestorami w powiecie świdnickim w poszczególnych gminach, miejscami pracy. Więc tu nie ma absolutnie żadnych zagrożeń. Natomiast chcę podziękować włodarzom gmin, którzy dotychczas współpracują z powiatem i mam nadzieję, że taka współpraca będzie w przyszłej kadencji, że razem realizując takie rzeczy jak Narodowy Program Przebudowy Dróg, wspólnie finansując te inwestycje, nadal one będą miały miejsce, co już w roku dwa tysiące piętnastym zaowocuje w gminie Marcinowice, ponieważ gmina Marcinowice już podjęła uchwałę o współfinansowaniu drogi Zebrzydów Marcinowice. My będziemy występować o ten program i myślę, że przy tych wspólnych wnioskach na pewno w powiecie jeszcze dużo zrobimy.
Wracając do tej współpracy już po wyborach, z kim pan widzi właśnie możliwość tej współpracy, stworzenia koalicji, no i oczywiście na ile mandatów liczycie w wyborach?
Na naszej stronie internetowej, która lada dzień będzie już ogólnodostępna, napisaliśmy, że liczymy na co najmniej siedem mandatów. Oczywiście jest to podstawa do tego, żeby tworzyć koalicję i tworzyć zarząd, który będzie w przyszłej kadencji. Widzę koalicję z każdym, kto, komu na sercu leży dobro powiatu, rozwój powiatu, dbałość o miejsca pracy, o służbę zdrowia, szkolnictwo. Natomiast niestety w dwóch ugrupowaniach są ludzie, z którymi ja osobiście jako Zygmunt Worsa nie podejmę współpracy. Ja tych nazwisk nie będę mówił, bo to nie jest miejsce, ale niestety takie osoby są i myślę, że jeżeli one znajdą się w Radzie Powiatu i miałbym tworzyć koalicję ja czy moje ugrupowanie, które startuje w wyborach, to ja się od tych dwóch, trzech osób odżegnuję całkowicie.
Jak wiemy, powiat, zarząd powiatu wybiera starostę. Liczy pan na ponowną elekcję?
Rada Powiatu wybiera starostę, a starosta wskazuje członków zarządu i wicestarostę. Po to startuję, żeby o stanowisko starosty się ubiegać. Oczywiście to wszystko będzie zależało od wyborców, od tego, ile mandatów uzyska wspólnota, wspólny powiat, wspólnota samorządowa, Platforma, PiS, S L D, no i klub Razem dla Powiatu oraz klub, który tworzy pani radna Sabina i członek zarządu Sabina Cebula. Te ugrupowania na pewno po ileś tam osób do Rady Powiatu wprowadzą, a potem to już zależy tylko rzeczywiście od składu osobowego i od tego, kogo te osoby będą chciały wskazać na dopełnienie funkcji starosty.
No właśnie, wracając do, jeszcze do tego ugrupowania, które pan opuścił po kilku latach, po kilkunastu latach współpracy, mianowicie Wspólnoty Samorządowej, tam e, pojawiają się nowe nazwiska, ale są też stare nazwiska na listach. Pana zdaniem to mocna ekipa, ta tworzona teraz przez Wspólnotę Samorządową? Jak pan ocenia to jako taki no, doświadczony samorządowiec już?
Myślę, że bardzo mocna. Tu Wspólnota Samorządowa Ziemi Świdnickiej opiera się na znanych nazwiskach Świdnicy. Z tego co wiem, pan prezydent Murdzek zrezygnował ze startu do Sejmiku Dolnośląskiego z listy Platformy Obywatelskiej, nie skorzystał również z propozycji bezpartyjnych samorządowców i będzie chyba otwierał listę do powiatu. To jest też znamienne, że mówi się o tym, jak to w powiecie, prawda, źle i, i niestety na ten powiat jednak się wystawia mocną listę. No, z pewnością, z tego co usłyszałem, będzie tam bardzo kilka mocnych nazwisk i ta lista będzie bardzo znacząca i w mieście Świdnica, i w powiecie Świdnica. I to oczywiście może być główny koalicjant w przyszłych, w przyszłej kadencji. A jak będzie rzeczywiście, to zobaczymy. No, dla nas oczywiście samorządowców i dla tych, którzy są burmistrzami, wójtami, ale i dla powiatu bardzo ważny jest sejmik. I to mogę dzisiaj też powiedzieć, że moja osoba jako Zygmunt Worsa będzie wspierała listę bezpartyjnych samorządowców do sejmiku, a niewykluczone, że nazwisko Zygmunt Worsa może się na tej liście pojawić.
A proszę mi powiedzieć, kogo w takim razie będzie mm, pana ugrupowanie wspierało, jeżeli chodzi o fotel prezydenta Świdnicy? No wiemy, pani Alicja Synowska, jak już pan wspomniał, startuje z waszych list, ale równocześnie otworzyła własny komitet, aby startować na fotel prezydenta.
Nie chcę tu uprawiać jeszcze polityki wyborczej takiej typowej, że wspólny powiat popiera kogokolwiek z wójtów, burmistrzów.
Dopiero jak zarejestrują się już komitety i wskazania na wójtów, burmistrzów, będzie to najpóźniej siedemnastego października. To wszystko będzie zależało też od tego, w jaki sposób niektórzy ludzie będą się zachowywali w stosunku do naszego ugrupowania i w jaki sposób będą tą życzliwość okazywali lub wrogość. Myślę, że są osoby, które są życzliwe całemu ugrupowaniu, które utworzyłem do startu do powiatu i oczywiście z tymi osobami będziemy najbliżej rozmawiać, współpracować i ich wspierać.
A nie uważa pan, że zmiana na fotelu prezydenta Świdnicy po prostu temu miasta, miastu przydałaby się? No, wielu ludzi jest znużonych retoryką tej władzy i uważają, że taka zmiana powinna nastąpić.
To, co ja uważam, jest mało ważne. Ważni są ludzie, którzy mieszkają w Świdnicy i ważne jest to, żeby poszli na wybory. Jeżeli człowiek chce cokolwiek zmieniać, to po prostu musi w tym uczestniczyć. Dlatego namawiam wszystkich mieszkańców Świdnicy do dużej frekwencji w wyborach i do wybierania ludzi, których uważają za tych, że będą spełniać ich oczekiwania. Czy to będzie pan Wojciech Murdzek, czy pani Alicja Synowska, czy pani Beata Słoniewska, bo na razie o tych kandydatach oficjalnie słychać, to zobaczymy, jak się zarejestrują komitety już z radnymi. siedemnastego października będzie tą graniczną datą.
Dobrze, wracając jeszcze do waszego komitetu, kiedy oficjalne, otwarte dla mieszkańców spotkania i jak, będzie, jak będziecie widoczni w terenie?
Na pewno będziemy widoczni w internecie. Strona nasza internetowa wspólny powiat kropka org będzie oficjalnie otwarta dwudziestego trzeciego. Poszczególne grupy wyborcze, to od nich zależy, jak te spotkania będą wyglądały w okręgach wyborczych. Konferencję prasową zaplanowałem na wtorek. Prawdopodobnie będzie to godzina szesnasta trzydzieści w hotelu Pod Wierzbą, na którą już dzisiaj serdecznie zapraszam wszystkich dziennikarzy. Stosowne zaproszenie jeszcze będzie wysłane. Reklama naszej, naszego ugrupowania, czy też kampania wyborcza rozpocznie się troszeczkę później. Myślę, że będziemy szukać takiego momentu, który będzie odpowiedni, żeby nie za wcześnie, nie za późno, żeby po pierwsze nie zbrzydnąć w ciągu półtora miesiąca wyborcom.
Jeszcze a propos tej strony internetowej, jakie informacje będzie można tam znaleźć?
Przede wszystkim będą tam nasi kandydaci w poszczególnych okręgach. Myślę, że strona jest ciekawa, bo pokazuje nasze dwie największe inwestycje w tle. Będzie bardzo króciutki cel wyborczy i program wyborczy bez żadnego lania wody. Konkretnie, myślę, że ja jestem konkretną osobą i, i tak też będzie na tej stronie.
Dobrze, także dziękuję panie starosto za rozmowę i konkretnie kończymy tę rozmowę.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Zapraszam wszystkich Państwa na wybory szesnastego listopada. Ten udział w wyborach jest nie tylko pożądany, ale konieczny, jeżeli cokolwiek Państwo chcecie zmieniać w naszych samorządach.